Państwa, dziekan Radosław.
Panie rektorze, szanowni senatorowie, chciałbym przedstawić stan zaawansowania prac, który jest związany z projektem Wzmocnienie potencjału adaptacyjnego U W M w Olsztynie. Szeroko naz-, znaczy nazwa zwyczajowa dla tego projektu to projekt informatyzacji naszej uczelni. I przedstawię Państwu, jak wygląda sytuacja na chwilę obecną. Najpierw krótko cele. Celem głównym jest zakup systemu, zintegrowanego systemu zarządzania uczelnią, czyli systemu kadrowo-płacowego z elementami portalu pracowniczego, systemu finansowego, finansowo-księgowego wraz z modułami analitycznego i systemu zarządzania licencjami oprogramowania. To są główne cele. Jeżeli chodzi o dzisiejszy stan w tym projekcie, jest on następujący, mianowicie ogłosiliśmy, uruchomiliśmy procedurę zamówienia publicznego. I tutaj podkreślę pewne elementy, pozwolicie Państwo, bo jest to ważne, ponieważ dochodzą bardzo różne sygnały na temat tego, jak, jak pracowały zespoły przygotowujące i plotki.
I plotki różne też.
Przedstawię Państwu, jakie priorytety były stosowane, czy jakich priorytetów używaliśmy, przygotowując tą specyfikację. Po pierwsze, chcieliśmy zagwarantować uniwersytetowi pewnie, pełnię praw majątkowych do zakupionych programów. Następnie zagwarantować funkcjonalności na poziomie nie gorszym niż obecnie, czyli na poziomie wyższym. Chcieliśmy, żeby wdrożenie było realizowane przede wszystkim przez, przez tego, kto wygra przetarg, i z drugiej strony chcieliśmy zagwarantować długi serwis gwarancyjny, długi okres serwisu gwarancyjnego. No i oczywiście poza ceną wybraliśmy też funkcjonalności, żeby program nie, nie kup-, żebyśmy go nie kupowali tylko w oparciu o cenę, ale również o funkcjonalności, czyli żeby po prostu nie, najniższa cena nie była jedynym kryterium. I przeszkolenie wszystkich pracowników administracji centralnej, dosłownie wszystkich. Okazało się jednak, że specyfikacja ta, którą przygotowaliśmy, tak jak podkreślam jako kierownik projektu, patrząc jedynie na dobro uniwersytetu, bez wpływu osób trzecich, bez sugestii, niestety nie znalazła zainteresowania poważnych kontrahentów.
No, firma wygrała przetarg, a, a, a nie podpisała.
Tak, powiedziałem, panie rektorze, poważnych kontrahentów, bo oferta wpłynęła, natomiast niestety ta oferta była, um, użyję cudzysłowia, była po prostu niepoważna. Po prostu zlekceważono pewne założenia w specyfikacji, wykreślano pewne elementy, co nie powinno się zdarzyć. Miano wybrać, wskazać, co będzie realizowane, a nie wykreślać, więc z tego punktu widzenia po konsultacjach niestety oferta została odrzucona. W związku z tym cała procedura, która miała się zakończyć w list-, w listopadzie, w połowie listopada, zaprojektowane środki na poziomie jeden przecinek dwa miliona na grudzień niestety będziemy musieli przesunąć i uruchomić ponownie procedurę przetargową. W tej chwili zespół pracuje, w połowie grudnia zostanie uruchomiona ponownie procedura przetargowa. Po konsultacjach w N C B I R-ze, czyli w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, niestety termin, bo termin realizacji tego projektu upływa trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku, nie możemy przesunąć terminu, w związku z tym intensyfikujemy pracę tak, żeby zdążyć do końca sierpnia. Przetarg rozstrzygniemy w pierwszej dekadzie dwa tysiące czternastego.